Cześć wszystkim, zachęcam do subskrybowania oczywiście mojego kanału. Chciałem tylko taki króciutki film Wam pokazać, jeśli chodzi o parametry pompy ciepła. Tutaj Wam pokażę, jak wygląda przegląd instalacji, jakie jest zasilanie. Wam pokazuję. Temperatura, jaka idzie na podłogę, to jest 28 stopni. Tutaj jaka z podłogi wraca, to jest mniej więcej około 23 stopni, 22,8. No i o tyle ta temperatura się tutaj podgrzewa. Ta woda się podgrzewa, że tak powiem, tutaj o jakieś 5 stopni po jednym przejściu przez pompę. I nie chciałem tak dowierzać do końca parametrom pompy ciepła, jeżeli chodzi o bilans energetyczny, czyli COP. Natomiast się okazuje, że on wcale nie tak źle pokazuje, bo względem licznika i ciepłomierza pokazuje no, tam jakieś setne części, może dziesiąte w niektórych miejscach. A tak to rzeczywiście wychodzi tak i od ostatniego filmu, jak tutaj wskazałem Wam, no to co Wam nagrywałem, no to COP wychodzi, że ogrzewania wychodzi 7,3, a ciepłej wody użytkowej ona jest podgrzewana do 45 stopni, to jest 5,2. Także jest to dosyć fajne. Chciałem Wam pokazać tylko, jak to się ma na tygodnie podzielone. Teraz mamy tutaj jakby 40 tydzień, który się dzisiaj zaczął. No i dzisiaj tak, 2,6 kW energii pompa zużyła, a wyprodukowała 19,8 kW. W ubiegłym tygodniu zużyła 21,3 i wyprodukowała 157,2 kW. Jeszcze w poprzednim było 6,1 kW zużyta, 44,9 produkowana. Natomiast jeśli chodzi o ciepłą wodę użytkową, no to ten tydzień się dopiero zaczął. Jeszcze chyba dzisiaj się nie podgrzewała woda. W ubiegłym tygodniu 10,8 kW zużyte, 56,9 wyprodukowane. Także tak to się ma. No to wszystko, myślę, że w kolejnych filmach coś będę relacjonował. Pozdrawiam.